Czy to koniec pewnej ery? Jan Bednarek pominięty w składzie Southampton. Nadchodzi wielki transfer? Jan Bednarek, jeden z filarów defensywy Southampton przez ostatnie lata, nie znalazł się w składzie na obóz przygotowawczy zespołu w Hiszpanii. To jasny sygnał, że klub nie widzi już dla niego miejsca w drużynie, która ma walczyć o powrót do Premier League. Polak rozegrał 254 mecze dla Świętych, strzelił 11 bramek i zaliczył 4 asysty. Ale teraz przyszłość reprezentanta Polski stoi pod znakiem zapytania. Media donoszą o możliwym transferze do Turcji. Zainteresowane mają być Trabzonspor i Besiktas. Southampton już latem sprowadził Joshua Kłoszaję z Hoffenheim, który najprawdopodobniej ma zająć miejsce Bednarka w składzie. Czy to koniec jego angielskiej przygody po 8 latach? Czy Bednarek jeszcze zaskoczy nas wielkim transferem? Daj znać, co sądzisz, i nie zapomnij zostawić obserwacji, żeby nie przegapić kolejnych aktualizacji.